Witajcie! Przedstawiam Wam siłownik A C dwa z naszej oferty. Zasilany jest napięciem dwieście trzydzieści woltów. Jego siła to trzy tysiące niutonów. Klasa szczelności I P sześć sześć. Jest wyposażony w nieregulowane wyłączniki krańcowe, a jego cykl pracy to dziesięć procent. Występuje w wariancie wysuwu trzysta milimetrów o prędkości cztery milimetry na sekundę. Dzięki wysokiej klasie szczelności doskonale sprawdza się na przykład w rolnictwie, przy hodowli zwierząt, uprawie roślin, w gospodarstwach domowych, w projektach związanych z automatyzacją klap, włazów lub w przypadku zautomatyzowanych linii produkcyjnych. Więcej informacji znajdziecie w naszej ofercie. Dzięki, do zobaczenia, hej!